Kolejny dzień otwarty Jeleniogórskiej Skarbówki zaplanowano na sobotę 16 marca. Akcja prowadzona jest cyklicznie już od kilku lat i niezmiennie cieszy się sporym zainteresowaniem. Szczególnie, że do ostatecznego terminu składania zeznań podatkowych pozostało jeszcze sporo czasu. Składane zeznania warto dokładnie sprawdzić, bo może wkraść się w nie błąd, który uniemożliwi rozliczenie się ze skarbówką.
W tej chwili urząd jest czynny w godzinie od 7:30 do godziny 15:30. W środy dodatkowo mamy dyżur do godziny 18, czyli do godziny 18 podatnik może przyjść i złożyć deklarację. 16 marca naczelnik Urzędu Skarbowego organizuje Dzień Otwarty Urzędu Skarbowego. W godzinach od 9 do 13 będą mogli podatnicy przyjść, złożyć zeznanie, dowiedzieć się informacji, zasięgnąć informacji na temat rozliczeń, na temat wyboru formularza, formy opodatkowania, możliwości zastosowania ulg.
Przy składaniu zeznań podatkowych warto zastanowić się, czy nie zrobić tego za pośrednictwem internetu. Takie rozwiązanie ma sporo plusów.
Dodatkowo w tym dniu, czyli 16 marca, to jest sobota, uruchomiliśmy punkt w siedzibie Książnicy Karkonoskiej i w pokoju 309, to jest na trzecim piętrze, również podatnicy będą mogli przyjść, tam będą dyżurować pracownicy Urzędu Skarbowego, gdzie również będzie można zeznanie złożyć, zasięgnąć jakichś informacji, ewentualnie również tam będzie można złożyć zeznanie właśnie elektronicznie.
Specjalnie oddelegowani do pomocy podatnikom urzędnicy będą udzielać wyczerpujących informacji na temat zeznań podatkowych. Oprócz tego będzie można również liczyć na ich pomoc przy sprawdzaniu PIT-ów. Przypominamy, dzień otwarty Jeleniogórskiej Skarbówki zaplanowano na sobotę 16 marca.